Witajcie w kolejnym filmiku, gdzie otworzymy sobie saszetki. Dzisiaj coś absolutnie niespotykanego, czyli naklejki Topps N H L sezon dwa tysiące dwudziesty dwa tysiące dwudziesty jeden. Takich saszetek mamy tutaj dwadzieścia pięć. W jednej saszetce znajduje się pięć naklejek i podobno jedna naklejka świecąca. Saszetki są z naklejkami troszkę inne niż nasze europejskie, to jest wersja amerykańska. Nie przedłużamy, otwieramy. dwadzieścia pięć saszetek, czas start. I jak widzimy, jedna świecąca już jest. Widzimy też, że to jest takie twarde są te naklejki, więc faktycznie one się troszkę różnią. I faktycznie jest kolejna świecąca maskotka. Ja posiadam album właśnie do tych naklejek. Te naklejki tak naprawdę tutaj pochodzą z wymiany naklejki, a właściwie saszetki. Album przywiozłem sobie z Kanady i teraz właśnie tak zbieram, wymieniając się z innymi ludźmi z całego świata. Za jakiś czas pewnie uda się go dozbierać. Na razie jeszcze troszeczkę brakuje. Miejmy nadzieję, że tutaj te saszetki dużo pomogą w uzbieraniu. Proszę, trzecia maskotka. Pięć saszetek za nami. Zostało jeszcze dwadzieścia. Kolejna maskotka. I kolejna maskotka, ale coś mamy farta do tych maskotek. Tutaj mamy już zawodnika. Również zawodnik.
I logo. Pierwsze logo, które udało się trafić. Maskotka Arizona Coyotes. Logo Detroit. Bramkarz. Znowu bramkarz, tym razem New York Rangers. Piętnasta saszetka. Proszę, Nashville. Po piętnastu saszetkach mam już tyle naklejek. Tak jak mówiłem, są one takie twardsze, grubsze. Jest tego troszkę więcej. Ostatnia dyszka. Los Angeles. Mamy tutaj dwadzieścia pięć saszetek, w każdej po pięć naklejek. Czyli można powiedzieć, że niby sto dwadzieścia pięć naklejek, ale pewnie jakieś powtórki tutaj się znajdą. Oby nie. sto dwadzieścia pięć naklejek, sama kolekcja liczy lekko ponad sześćset naklejek. Jedna szósta powiedzmy. Część tam już troszeczkę mam to zbierane, bo się wymieniałem na last stickerze. Proszę, logo Filadelfii. Także jeszcze troszkę jest do zbierania. Ale na tym to polega, żeby zbierać, zbierać i w końcu mieć satysfakcję, że jest pełny album. New York Rangers, zawodnik. Philadelphia. Proszę, Buffalo. Ostatnie cztery saszetki.
Logo New York. Alex Owieczkin. I ostatnia saszetka, jeszcze tak dla formalności, bo Wam nie pokazałem, jak te saszetki wyglądają. Prezentują się one następująco. Tutaj mamy informacje. No cóż, i ostatnia saszetka. I kończymy to maskotką. Bardzo dużo maskotek tutaj było. Na dzisiaj w tym filmiku to już wszystko. Mamy tutaj odpakowane sto dwadzieścia pięć naklejek. Pamiętajcie, żeby dać kciuka w górę, subskrybować kanał. Tak naprawdę na moim kanale jesteśmy jedynym kanałem, gdzie otwieramy właśnie takie niespotykane kolekcje, coś co nie jest popularne, nowe, innowacyjne. Te akurat są stare, ale na polskim YouTubie nie ma otwierania tych saszetek. Także do zobaczenia w kolejnych filmach. Pamiętajcie o kciuku w górę i cześć.